Od zeszłej niedzieli, od zeszłego poniedziałku, przepraszam, mamy tu na terenie schroniska gości z Polski i z Litwy. Jest to polsko-litewski obóz szkoleniowo-wypoczynkowy organizowany przez Opolską Wojewódzką Komendę Ochotniczych Hufców Pracy przy dużym współudziale Stowarzyszenia OHP Oddział Terenowy w Opolu. Dodam też, że sponsorem zasadniczym tego projektu jest Ministerstwo Spraw Zagranicznych, tak jak również Urząd Marszałkowski w Opolu i Urząd Miejski w Opolu.
Rolnik sam w dolinie to zabawa znana doskonale wszystkim Polakom od przedszkola. Ale czy Litwini rozumieją, o co w niej chodzi? Jeśli nie rozumieją, to najlepiej im wytłumaczyć. W jakim języku? No cóż, najlepiej po angielsku.
The farmer takes his wife, his daughter, daughter takes nanny, nanny takes cat, and cat take cheese.
Vilius Bružikas.
Aušra Lukaševičiūtė. Iš tikrųjų labai smagu, aš buvau Varšuvoje, Krokuvoje ir ten labai žavi architektūra. Visa gamta.
Ta dziewczyna była w Warszawie, w Krakowie, bardzo jej spodoba się architektura polska, co ona widzi tutaj, piękny.
Może na studia przyjedziesz do Polski?
Gal studijuot atvažiuosi į Lenkiją?
A nie wiem, może.
<laughs> Może, a ty?
Niekada negali žinot, gali būt.
Nikt nie wie jeszcze, nie wiadomo, jak może być.
A Nysa wam się podoba?
A Nysa patinka?
Bardzo, bardzo, bardzo ładna.
A chłopcy ładni w Nysie?
Tak.
A dziewczęta?
Gražus ir jaukus miestelis.
Klausia, ar patinka merginos. Nysos
Iš tiesų nedaug merginų matėm, bet taip yra gražių.
On mówi, kiedy niedużo patrzył, bo swoje ma ładne.
Ta programa iš tikrųjų bus labai įdomi ir kad pas mus dabar šiuo metu vyksta dainų šventė, kad mes šiandien ruošiamės dainuoti visa Lietuva ir visi lietuviai visam pasaulyje himną.
Tak. No, program będzie bardzo piękny, bardzo zapraszamy pozobaczyć. Dzisiaj będzie taka akcja, która jest dla wszystkich Litwinów, nie zależy na którym, gdzie oni mieszkają, czy w Ameryce, czy we Włoszech, czy w Polsce. Dzisiaj 8 godzina będzie wszyscy Litwiny śpiewać hymn.
Tėvynę mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnūs te stiprybę semia. Tegu tavo vaikai eina vien takais dorybės, Tegul dirba tavo naudai ir žmonių gerybei. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski.